No i dzień dobry w kolejnym nagraniu z transportowego raju. Jest poniedziałek, 26 luty. W Polsce protesty podobno srogie. Ja nadal jestem w Niemczech i jestem rozładowany. 8 godzina. I auto jest, naczepa w zasadzie jest pusta. Bardzo fajnie teraz posprzątać i przygotować do załadunku, bo załadunek miałem już w niedzielę wzięty, także dzisiaj 11:30 mamy załadunek, kabotaż po Niemczech, pod Lipsk, nie ma tam wiele kilometrów, ale stawka była nie najgorsza. No i grzech było nie wziąć, skoro i tak tej roboty nie ma. To przynajmniej fajnie, że coś się tam pojedzie i to za nie najgorszą kaskę. Kurczę, żebym przyjechał tutaj w piątek, tak jak było w planie, to z niedzieli na poniedziałek w nocy, no ładunki były naprawdę, naprawdę fajne. Można było <laughs> fajnie zarobić, no ale co poradzisz? Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Dobra, póki co ja rozładowany, muszę iść przygotować naczepę do załadunku, wysłać dokumenty. Niech już żona fakturę pisze. A co? Kasiora będzie potrzebna, nie? Dobra, za robotę. Poniedziałek zaczyna się całkiem nie najgorzej. Oby nie zapeszyć. No, nawet nie idzie najgorzej, słuchajcie, kurczę, ja już pod rampą stoję, no wprawdzie wieczór, ale godzinę wcześniej, elegancko. Mam nadzieję, że tylko godzinę dłużej nie przytrzymają. Mam nadzieję, że szybko to zdejmą i można będzie uciekać na parking, bo szykuje się następna traska na jutro. Ale tak z czasem na słowo honoru jest. Także jak mnie tu nie przytrzymają, no to uda się jutro coś tam jeszcze podziałać. A na razie delektuję się gorącą czekoladką i czekam, aż <laughs> zrobią za mnie robotę. Dobra, nieźle, nieźle, kurczę, udało się ustawić na jakimś parkingu. No wprawdzie szutrowy to szutrowy, ale jest. <laughs> Jest też wzięty ładuneczek na jutro. Bardzo mnie to cieszy, bo taka jedenastka wyjdzie co do minuty. No i najważniejsze, że ta robota zaczyna się pomaleńku, pomaleńku układać. Wprawdzie nie jest to, czego bym chciał i oczekiwał, bo wolę jakieś dłuższe trasy niż takie po 500 km.
No ale też nie ma biedy, nie ma co mocno narzekać i biadolić, bo cholera jasna się jedzie, się jedzie i to się tak dosyć płynnie jedzie, bez żadnych przestojów, bez zbędnego czekania. No żebym tylko nie wykrakał, bo ja to potrafię, nie? Dobra, na dzisiaj starczy, na dzisiaj finish. Swoje zrobiłem, swoje zarobiłem. Jutro dzień ułożony, można z czystym sumieniem ścielić łóżko i iść spać. No i cóż, na dzisiaj koniec. Gładziutko dzień przeszedł, elegancko. Takie oto miejsce parkingowe sobie obrałem na dzisiejszą noc. Jestem pełen nadziei, że coś się znajdzie, bo na jutro akurat planu nie ma. Ale kurczę, dzisiaj fajnie na załadunku widziałem DAF-a 105, ale tak ładnie zrobionego, tak fajnie, kurczę, utrzymanego, że aż miło było popatrzeć. No szkoda, że nie można było nagrać. Akurat tam nie można było za bardzo wyciągać kamery, ale kurde, naprawdę był bardzo, bardzo ładnie utrzymany. Załadowałem się z rana, rozładowałem się dosłownie w parę minut. No coś pięknego, kurde. Tylko na razie nie mam żadnego ładunku na jutro. No ale jestem pełen nadziei, że coś się urodzi. Jest pewien plan, ale jeszcze nie wiadomo, jak to połączyć za bardzo. Bo można by wracać do Polski. Ale kurde, to by się opłaciło tylko i wyłącznie, jeżeli udałoby się połączyć to z takim przerzucikiem małym. I wcale mi tam mocno bardzo do kraju się nie śpieszy, bo znowu będę miał problem z wyjazdem. Tutaj jednak jakieś te ładunki są i coś tu można wydumać. A od nas no troszkę słabo. Dobra, ten tydzień jeszcze sobie powalczę na pewno. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Na razie nie idzie najgorzej. No i co? Zabieram się za robotę jeszcze, bo coś trzeba popatrzeć, podumać, a nuż jeszcze w nocy coś będę ładował. No ale to się okaże. Na razie do auta, tam przynajmniej cieplej. No i spokojnie walczyć na tych giełdach. No i dzień dobry w kolejnym pięknym dzionku w transportowym raju. Środa jest 28 lutego. 5 rano, ja już jestem w drodze. Wczoraj dla żony udało się wyłuskać taką wisienkę na torcie. Kurczę, bo naprawdę niezła stawka. Więc jadę. Załaduję niedużo, tam 40 km dojazdu. Także elegancko. Ładunek naprawdę niezły. No i zobaczymy, no ten tydzień na pewno będę się tak kręcił właśnie jak gówno w przeręblu i w następnym będę chciał już wracać do domu. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. No na razie dzisiaj załadować i jeszcze dzisiaj rozładunek. Mam nadzieję, że coś jeszcze uda się Popracować, coś jeszcze załadować, no ale zobaczymy. Na razie nie jest źle, na razie kółka się kręcą, robota idzie płynnie i to jest chyba najważniejsze. Dobra, ja pracuję, lecę do przodu i zobaczymy, co się będzie dalej działo. Pięknie, udało się załadować w miarę szybko i skutecznie. Towar leciutki. No ale oczywiście utknąłem w naturalnym środowisku niemieckim. Mam chwilę zapasu czasu, ale cholera jasna. No nie wiadomo, jak to wyjdzie. <laughs> Ale i z drugiej strony, co się mocno dziwić, na Zagłębiu jestem. Tutaj praktycznie no cały dzień korki stoją. To kurczę, ruch jest potężny. Czas by przywyknąć. Dobra, mam nadzieję, że to jakoś się pomaleńku ruszy i nie trzeba będzie się spóźnić na ten rozładunek. Dobra, jakoś to będzie. Zaraz gdzieś tam pogrzebię w lodówce, jakieś śniadanie wypadałoby zjeść, bo już prawie 8 godzina. Może poranek nie poszedł zbyt płynnie, ale za to rozładunek bardzo fajnie, sprawnie i skutecznie. Żona też znalazła mi pracę na dzisiaj, żebym się nie nudził za bardzo, to jeszcze jeden ładuneczek przewiozę szybki i skończę gdzieś koło 18. Elegancko, super. Mi się podoba, bo fajnie, fajnie dzisiaj wyjdzie, przynajmniej ze stawką. Dnióweczka fajna zostaje i bardzo dobrze. A ja mam czas spokojnie chociaż jajecznicę zrobić. Kurde, cały dzień nie było kiedy nawet kanapki zjeść. A w południe jak najbardziej, bo mam jeszcze ile? No tak z pół godzinki na spokojnie wolnego czasu. Także zabieram się za jedzenie. No i trzeba będzie też coś już zaczynać myśleć nad jakimś powrotem może. No może nie tyle powrotem, co trzeba gdzieś wyjechać troszkę dalej, bo to fajnie może, jak to się mówi, w koło się kręcić, ale ja to wolę jednak dłuższe trasy. Chociaż nie wychodzi źle, ale zobaczymy, może gdzieś jakaś Francja, może Włochy się urodzą. Czemu nie? Na koniec tygodnia pasowałoby. Dobra, smacznego. Witam, dzień dobry. Czwartek, ostatni dzień lutego. 29. Kurczę, moja dobra passa niestety delikatnie przyklękła. Nie powiem, że się skończyła, ale na pewno delikatnie przyklękła. A wczoraj rozładowałem się, elegancko, szybko poszło. Zjechałem na Autohofa.
I <laughs> niestety na dzisiaj nie mam pracy. Cały czas walczymy, może jeszcze coś się urodzi. Obchód już zrobiony, wszystko w porządku, nic się nie stało. Ej, kurczę, w sumie naczepa pusta, to nie ma co kraść, nie? W każdym bądź razie na dzisiaj na razie nie ma nic. Wczoraj w nocy jeszcze udało się <laughs> strategicznie dobry ładunek wziąć, ale dopiero na jutro na 6 rano. Dojazd wprawdzie bardzo nieduży jest, no ale fajnie by było jeszcze jakoś dzisiejszy dzień wykorzystać. Zaraz robię jakąś kawę, śniadanie, jadę kawałek dalej do boku, do Kauflandu. Trzeba jednak się przygotować na weekend, bo niestety no tej pracy nie ma. Fajnie, że się udało na jutro fajny ładunek wziąć. A no nie wyczaruję nic. Nic na razie nie jestem w stanie zrobić. Cały czas walczymy, cały czas patrzymy. Jak się uda dzisiaj popracować, to dobrze. Jak nie, no trudno. Tak bywa. Taki czas, nic nie poradzę. <laughs> Liczę, że przed Wielkanocą może jakoś choć troszkę ten rynek się ruszy. Ale to zobaczymy. Nie jest na razie źle, fajnie się udało przez tydzień jeździć. Końcówka troszkę przyklękła. Zobaczymy, co będzie dalej. Dzionek ładny, fajnie ciepło. Słoneczko świeci, więc tym trzeba się właśnie cieszyć. No dobra, pomaleńku zaczynam tracić nadzieję na jakiś przerzucik. Już praktycznie nic nie wchodzi. Poczekam jeszcze z półtorej, dwie godzinki i jadę na miejsce załadunku. Tam jest parking, jest prysznic, czyli wszystko, co dla kierowcy potrzebne. <laughs> Niech was nie zmyli moja pozycja, ja nie odpoczywam. To jest po prostu wygodniejsze właśnie do pracy. Przeglądam cały czas giełdę, no zresztą razem z żoną, żona też tam pilnuje. No i to jest właśnie ta różnica w pracy kierowcy czy pracy przedsiębiorcy, który oddał do prowadzenia auto pod spedycję. No bo oni mogą sobie poleżeć, odpocząć, <laughs> pooglądać filmy. Ja niestety mogę się jedynie wygodnie ułożyć, nie? A swoją drogą ten podnoszony zagłówek, bardzo fajna sprawa. Jak ktoś nie wie, jak zrobić, to zapraszam do poprzednich materiałów. Naprawdę super wygodne. <laughs> Nic na razie nie ma. No tak jak mówię, my z żoną sami o to dbamy, sami walczymy o to, żeby ta praca była. No i ja chyba nie dałbym rady po prostu leżeć, czekać na adres, bo mi się wkurza, że ktoś decyduje za mnie. I no na pewno byłoby to lżejsze, szczególnie w tych czasach, gdzie tych ładunków nie ma. Ale czasy się zmienią jak zwykle. To jest transport, tu cały czas coś się zmienia, coś albo w jedną, albo w drugą stronę są wahnięcia.
To trzeba po prostu przetrwać i tyle. Nieraz trzeba też w nocy wstawać, patrzeć, czy coś nie wychodziło, czy nic nie anulowali, czy kurde jakieś zlecenia nowe nie wejdą. Takie życie, taki los. Każdy wybiera sobie własny, nie? Ja się przyzwyczaiłem i tak jak mówię, <laughs> dla tych, którzy chcą zacząć transport i prowadzić auto na własną rękę, tak jak ktoś napisał w komentarzach, to nie je bajka, to je walka. No i tutaj, tak jak mówię, no nie poleżysz, nie odpoczniesz. Cały czas trzeba pracować. Ja pracuję za pomocą telefonu. Jakoś się tak przyzwyczaiłem i praktycznie wszystko, co mam do zrobienia, to robię z poziomu telefonu. Nawet drukarkę mam połączoną z telefonem. Jak muszę coś wydrukować w samochodzie, to też wszystko za jego pomocą właśnie. Tak samo nagrywam filmy, montuję. No, nie przyzwyczaiłem się do pracy na laptopie. Żona woli na laptopie pracować, ja nie. Ja jakoś przyzwyczaiłem się do telefonu i tak mi pasuje, mimo że tam pewnie mniej widać troszkę, <laughs> no ale kwestia przyzwyczajenia. No ale mówię, tutaj nie ma wolnego, nie ma odpoczynku. Odpocznę, jak podjadę pod firmę, będę wiedział, że już na pewno żadnych dziwnych przerzucików nie będę robił, tylko będę stał, czekał na ten główny ładunek. Wtedy tak, wtedy można będzie spokojnie włączyć sobie film, wygodnie się położyć i odpoczywać. Na razie trzeba walczyć. No co poradzisz? Takie życie, taki los. To jest ciężki temat, ciężko się do tego przyzwyczaić. No ale to z drugiej strony też procentuje, gdy czasy są lżejsze, gdy się wszystko zmienia, gdzie ten transport jest bardziej potrzebny, no wtedy jednak da się zarobić no lepszą gotóweczkę niż jeżdżąc pod spedycją. Choć wiem, że pod spedycją jest dużo lżej, ale mimo wszystko wolę sam decydować o tym, gdzie jadę, z czym jadę i kiedy się będę ładował. Dobra, ja zabieram się za robotę, a wy co? Nie zapominajcie subskrybować, nie zapominajcie łapek w górę, komentujcie, no też popracujcie trochę. Bierzcie przykład ze mnie, albo lepiej może nie. Dobra, zabieram się za robotę. Starczy tej przerwy. No dobra, dalsza walka nie ma sensu. Nic tu się więcej mądrego nie wykombinuje. Trzeba jechać pomaleńku, jakieś zakupy robić, jechać na miejsce i jutro ładować.
W następną skręć w prawo. W następną w prawo.
Nic, absolutnie nic nie wchodzi takiego, co by pasowało.
W następną skręć w prawo. W następną w prawo.
No i szlaban.
Darek, otwórz. O, elegancko. No, tak jak mówiłem. Fajnie by było coś dzisiaj popracować, <laughs> ale jedyna moja praca ograniczyła się do męczenia wzroku. A teraz pojadę,
W następną skręć w prawo.
zrobię jakieś zakupy i spokojnie będę odpoczywał już na miejscu. Kurde, ruch tu. Tam będzie można autentycznie położyć się, włączyć film, zrobić herbatkę i spokojnie, spokojnie poleżeć. Bo na razie to bardziej się umęczyłem przez cały ranek niż miałbym zrobić kurwa z 500-600 km.
Przygotuj się do skrętu w prawo za 300 metrów.
No i na razie korków nie widać. Co my tutaj mamy? Diesel 1,76, 7, bo tam dziewiątka z tyłu. Także 1,77 euro za literek. A stawki? <laughs> Ojejciu.
Za 100 metrów skręć w prawo.
Raczej na paliwo nie starczą.
W następną skręć w prawo.
Więc póki się udało fajnie pojeździć, to bardzo dobrze. A już mam bardzo dużo pracy, która mnie w domu czeka. Ale to dopiero jak wrócę, to się może pochwalę.
Za 120 metrów wjedź na rondo. Potem skręć w pierwszy zjazd.
No, na pewno nie będzie to transport. <laughs> Troszkę odpocznę od transportu, posiedzę trochę w warsztaciku, bo no jest co robić.
Wjedź na rondo. Skręć w pierwszy zjazd.
Zaraz trzeba będzie pozamawiać parę rzeczy, także czekały na mnie, jak ja już wrócę.
Skręć w pierwszy zjazd.
Dobra, nabierać prędkości do Kauflandu i odpoczywać.
Jedź 50 kilometrów.
O, nieźle, dojechałem na miejsce, udało się zaparkować. Byłem już pod prysznicem, elegancko. Jutro z rana pójdę się zamelduję i będzie dobrze. Fajnie, że mają parking na firmie, także lepiej nie trzeba, nie? A propos właśnie spedycji, kurczę, dopiero co mówiłem o tym i dzwoniła do mnie jedna z większych i bardziej znanych spedycji polskich, właśnie z propozycją współpracy, już kolejny raz. I no kolejna kwestia tego, że no nie bardzo mi to pasuje, bo już zrezygnowali z umów, porozumień, jak zwał, tak zwał. To jest jedna rzecz, której się nie robi, czyli nie podpisuje się żadnej umowy ze spedycją. Także z tego zrezygnowali, nie ma już tego, ale jest wymóg, żeby auto było minimum 2 tygodnie u nich w dyspozycji. No i ja nie potrafię tak pracy ułożyć, żeby zostawić auto, oddać na 2 tygodnie, olać klientów, olać kurę Te współprace, które mam, żeby no ktoś moje auto prowadził. Niestety nie. Ritex o tyle był dobry, że właśnie tam nie było żadnego systemu, nic nie obowiązywało, ile czasu, po prostu trzeba było powiedzieć, kiedy zjeżdżasz i tyle. No tutaj wymóg jest, że właśnie auto musi zostać minimum 2 tygodnie. Dla mnie niestety póki co nie do przejścia, a może i stety. Tak jak mówię, nie bardzo mi by się podobało, żeby ktoś tam rozporządzał moim autem, na które ciężko pracowałem. Ja odpoczywam, kurde, w końcu. <laughs> W końcu można odpocząć. Pobudka jutro przed szóstą trzeba. Tak, przed szóstą, na spokojnie. 6:55 dokładnie jest awizacja. Teraz zobaczyłem. Miejmy nadzieję, że nie odwołają. Zaraz jakaś kolacyjka. Kupiłem warzywka, kupiłem jakieś sosiwo do tej swojej sałatki, surówki, co będę chciał wyprodukować. No i będę, kurde, oglądał sobie filmy, jakiś serial zarzucę i tylko odpoczywać. Do jutra. No i cóż, ja znowu w pozycji pracującej. Powiem wam tak. Nic się nie dzieje, fajnie wszystko idzie, fajnie się wszystko układa i to jest dla mnie akurat bardzo dobra wiadomość, bo przynajmniej nie ma problemów. No i fajnie załadowany. Jestem niedaleko już miejsca rozładunku. Dzisiaj to rozładuję, mam godzinkę przerwy takiej, ale giełda umarła i nie żyje. Ja pierniczę, jak dobrze, żeśmy wzięli ten ładunek, bo coś niesamowitego, co się teraz wyprawia. No, ja oczywiście się nie poddaję do samego końca, ale już mam ładunek powrotny w poniedziałek, załadunek do siebie, a we wtorek rozładuję i ładuję tam, gdzie dość dawno temu byłem. Na Litwę się przejadę. A co? Jedziemy na 3 auta. Fajnie, że się właśnie w ten sposób się poukładało, bo tak jak mówię, no chciałem zostać dłużej tutaj na zachodzie, ale no to nie ma najmniejszego sensu. Nie za te stawki, nie za te pieniądze. Trzeba wracać, trzeba robić tą robotę, która jest na miejscu, na spokojnie i to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Na razie cały czas będę kombinował, jeszcze może coś uda się tam, kurczę, w sobotę, ewentualnie w niedzielę w nocy jakiś przerzucik maleńki zrobić. Mam szczerą taką nadzieję. Czy coś z tego wyjdzie? Na razie wszystko wskazuje na to, że nie. Nie ma po prostu ładunków. Wymiotło wszystko, jak ręką odjął. Coś niesamowitego. Kurde, no i w ciągu dnia cały czas patrzę, cały czas obserwuję. Zresztą nie ja, żona również. I tych ładunków jest coraz, coraz mniej.
Więc bardzo dobrze, że dzisiaj z rana zapewniłem sobie już powrocik do domu, elegancko. I jeszcze przy okazji, kurczę, rozładuję i ładuję praktycznie w tym samym miejscu na Litwę. Super. Robota się układa, bardzo dobrze, nic się nie dzieje, to jeszcze lepiej. Super, bo najgorzej jak zaczyna się coś właśnie dziać. Wtedy jak się dzieje, to są same problemy. A tak spokojnie pojechał, rozładował, załadował, rozładował, załadował i tak w koło Macieju. Ale to właśnie bardzo dobrze, bo w tym momencie człowiek przynajmniej jakieś pieniądze zarabia. Spoko, dobra. Ja jeszcze sobie poobserwuję ze dwie giełdy, zobaczę, czy coś nie ruszy, bo może coś tutaj tak, kurczę, jakaś awaria czy coś. Raczej <laughs> wątpię, bo aut idzie, ojejciu, zatrzęsienie. Auto za autem tutaj jedzie, więc nie ma co się dziwić, że no, tych ładunków jest mało, a jak już są, to są za takie pieniądze, że o nie. Tak jak więc mówię, na spokojnie można wracać do domu i przejechać się na Litwę. Niedaleko, bo do Mariampola, ale jednak Litwa, dawno byłem. Fajnie by było gdzieś w końcu przejechać się na jakąś Estonię, do Tallina. Super, ja bym chciał. Niestety tam też nie ma stawek, a jechać tylko po to, żeby sobie wycieczkę zrobić, no to <laughs> no nie, <laughs> nie ten biznes jednak. Dobra, do roboty. Sobotę mamy, trzeba ją jakoś wykorzystać, nie ma co w aucie siedzieć, bo dzionek ładny. Wyszedłem troszkę pospacerować, no i trzeba będzie chyba, kurczę, zdjąć bajka. Zobaczymy, co można fajnego w Lipsku pozwiedzać. Ale ja to chyba pojeżdżę sobie jutro dopiero, bo też widziałem pogodę, że będzie raczej słonecznie. <coughs> Dzisiaj trochę połażę. Opracuję plan na jutro, bo niestety, ale czeka mnie tutaj chyba weekend. Nic na razie się nie zapowiada na to, żeby jakiś ładunek wszedł. Ale walczę do końca. Mógłbym podjechać już pod załadunek poniedziałkowy, no ale cały czas mam mimo wszystko nadzieję, że coś jeszcze uda się zarobić. A jak nie, to trudno. W poniedziałek pojadę od razu rano ładować do Polski, do siebie tam. No i dzień dobry w niedzielę. Pomaleńku kończymy to nagranie. Jak widać, bajk już czeka, dzionek przepiękny. Wszystko na razie idzie dobrze. Czekam na potwierdzenie załadunku na drugą nad ranem, jakoś tak. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, ale tak czy siak jutro ładuję już do domu. A jak się uda taki przerzucik zrobić, to jeszcze tylko lepiej. No i dobra, słuchajcie, koniec na to nagranie. Nie zapominajcie subskrybować, nie zapominajcie łapka w górę. No i do następnego. Trzymajcie się, cześć!